She was more like a beauty queen from a movie scene. I said no, oh my but what do you mean? I am the one who I dance on the floor in a room. People always tell me be careful what you do and don't. the But the kid is not Michael Jackson, Billy Jean Wstęp i zwrotki I też refren Struna E, H, G, D, próg drugi Struna D, próg czwarty Pociągamy za pierwsze te cztery struny Struna A, próg czwarty struna d próg 2 Pierwsze cztery struny próg 4 strona d próg 2, strona a próg 4, próg 4. W druga części struna d próg 4, czwarty. Czwarty. struny g, H, próg 2, strona e próg 5. Pociągamy, cztery struny, struna A, próg czwarty, struna D, próg drugi, pierwsze cztery struny na progu czwartym, struna D, próg drugi, struna A, próg czwarty, drugi, czwarty. Bemol, poprzeczka próg drugi, struna H próg trzeci, struny G, D próg czwarty. Pociągamy strunę A, G, H, E razem. Struna E próg drugi, struna A na pusto, znowu bemol. Struna A na pusto, struna E próg drugi na pusto drugi. To jest grane w wzorce i też w refrenie. Dalej w People, People always stop me. Jest Dedur. Fizmol. Poprzeczka próg drugiej strony D i A, próg czwarty. What you do. Znowu Dedur. And don't go on breaking on your guys' hands.